Witam was bardzo serdecznie, to jest drugi odcinek z Fnaf Battle Music, tylko że to jest mod.
Three, two,
Zobaczcie, jak mi idzie. A nie gram na tamtej części, bo usunąłem, bo się trochę znudziła i nie wiem dlaczego, jak nawet wszystkich postaci chyba nie miałem. Bo nie grałem na wszystkich postaciach i no. I teraz muszę grać od nowa, dlatego nie będę wam pokazywał, bo powiecie, że jestem jakimś nobem. Oj, pominąłem gwiazdki, bo się zapatrzyłem na coś innego. Zostawcie suba na tym kanale, będę wam bardzo wdzięczny, bo dobijamy kilkudziesięciu, bo na razie mam dwa. Ale dobijamy do jakichś dziesięciu, jak zostawicie kiedy... No nie wiem, czy zostawicie pięć łapek w górę, a jeśli zostawicie, nagram w prawdziwej części poprzedniej. Część z Fnaf Battle Music.
Three, two, one, go!
Nienawidzę go. A wiecie dlaczego? Zobaczcie, jak on śpiewa. Chyba nie myśleliście, że będę grał przez cały odcinek we Fnaf Battle Music Mod, bo trzeba chyba zagrać raz prawdziwą wersję. No mówię, że mam tak mało postaci. Two, one, pa, pa, pa. A, e, u, a, e. Mm, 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 mm. A, E, U, A, E, O, A, E, U, A, E.
A, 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 a. Próbuję bez misa. A, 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 a. To jest druga mapa, więc nie wiem, czy się nie zmieszczę aż w trzech częściach. Five, oh, five, oh, five, oh, cztery minuty już trwa. Zobaczymy wam i zobaczymy się, jak wygram. Magic. A więc pa, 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 pa.